Cześć wszystkim, ja jestem Recezio. Dzisiaj zrobię sobie recenzję wiatraka, albo może nawet klimatyzatora
Od Home Life. Oczywiście na wstępie mówię, że ten materiał nie jest sponsorowany.
Klimatyzator ma sekcję dziesięciu wiatraczków, czyli jak sobie możemy policzyć, yy, widzicie jakiej jest wielkości, może ma ponad półtorej metra. Jak widzicie, tutaj właśnie jest półtora litrowa butelka, więc jest sporych rozmiarów, naprawdę można się nim poszczycić. Bo jeżeli nie chcecie wydawać na drogą klimatyzację, możecie sobie kupić taki klimatyzator w granicach od dwustu do trzystu złotych. Na klimatyzatorze mamy przycisk włączenia, prędkość trzyzakresową, czyli tak no mało, średnio i wyżej. Tryb, czyli tutaj możemy mieć tryb y, na przykład symulujący wiatr, tryb mroźny, tryb spania oraz czasowy wyłącznik na dwanaście godzin, czyli załóżmy po godzinie czy po dwunastu godzinach może nam się wyłączyć nasz właśnie wentylator oraz oscylacja, czyli jak sobie naciśniemy tutaj to, to wiatraczek albo nasz wentylatorek będzie po prostu oscylował powietrze, czyli będzie się obracał. A wierzcie mi, na takie upały trzydzieści pięć stopni naprawdę daje radę. W chwili obecnej na wentylatorze, czyli na takim właśnie tutaj e, wentylatorze mamy dwadzieścia siedem stopni, czyli mamy wbudowaną e, tutaj e, temperaturę, styl, czyli na taki mroźny. Jakbym sobie chciał styl zmienić na przykład na tryb takiego, no powiedzmy, no to wiatraczek raz wieje mocniej, potem ta moc jakby spada i czasami czasowo się wyłącza. No i mamy też tryb nocny, czyli całe zegary się wyłączają. W trybie nocnym to jest tak zrobione, że powieje, wyłączy się i znowu powieje. Szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o ten tryb nocny, to u mnie bardziej ten tryb przeszkadzał, no bo wiadomo, jak jest gorąco, chcemy iść spać, to tutaj właśnie no, yy, no nie mogłem przy tym trybie zasnąć, więc dlatego włączyłem sobie na tryb taki zwyczajny, czyli tryb chłodzenia. Do wentylatora też dołączony jest pilocik, czyli możemy sobie wyzwalać zdalnie, czyli możemy włączyć, wyłączyć. Proszę bardzo. Uruchamiamy. Oscylacja, prędkość, czyli trzystopniowy zakres, jak wcześniej wspomniałem. Naprawdę daje bardzo dużo, jeżeli chodzi o takie właśnie wichrowanie. Czasowy wyłącznik, no i oczywiście tryby. Oczywiście trzy tryby mamy. No i pilocik spisuje się dobrze. Jeżeli nie chce nam się wstać, a na przykład jesteśmy, leżymy sobie w łóżku, no to możemy sobie z takiego pilocika skorzystać. A tak nasz wentylator prezentuje się z tyłu.
No i oczywiście z tyłu model, jakby ktoś pytał, to jest Y F cztery sześć D R. Całość zużywa nam pięćdziesiąt pięć watów.
Czy taki wiatraczek na upały polecam? Zdecydowanie polecam. Więc dajcie znać, co myślicie o tej recenzji, czy warto zakupić taki wiatrak, czy lepiej
zainwestować w takie coś.
Jeżeli wam się podoba ten materiał, zostawcie kciuka do góry, zasubskrybujcie kanał po więcej takich recenzji, a ja tymczasem zmykam, trzymajcie się, cześć!
A i jeszcze na koniec test głośności wietrzenia, czyli test głośności wywiewu.